Witam kochani w piątek. Ja wczoraj miałam bardzo pracowity dzień. Posadziłam pomidory, paprykę. Niunia, idziemy na spacer, co? Zostaw już ten ogon w spokoju, idziemy na spacerek. A dzisiaj to powiem wam, że tak wieje, że chcę głowę urwać. A wczoraj nawet słonko świeciło, więc fajnie się wszystko na działce ogarnęło. Zasadziłam trochę ogórków, resztę zasiałam. Także w miarę. Jeszcze mi zostało 20 pomidorów do posadzenia, a 22 już posadziłam. Także w tym roku chyba zaszalałam trochę z tymi pomidorami. No ale jak będą, udadzą się, to będzie co jeść i przetwory robić. Już chyba widać dzisiaj niefajnie. O, moje ogórki, które zasadziłam. Bardzo ładnie stoją. Będą wcześniej, a tam dalej mam zasiane. Także jak widzicie, moje pomidory już rosną, bo w tym garażu to one już żółkły, nie wiem co się z nimi działo, bo nie fajnie, nie sprzyjała im ta atmosfera, więc już je wysadziłam. No na razie zimno jest, ale bardzo fajnie stoją, będą rosły sobie. Ja to wiecie jak, już parokrotnie wam pokazywałam jak sadzę, ja bardzo głębokie doły kopę, żeby jak najbardziej go zakopać w tym dole, więc tylko łebki im zostawiam one. Także na razie widzę, że bardzo fajnie stoją i tam paprykę widzicie w oddali. O, też jej dość głęboko posadziłam, a już widzę, że kwitnie. A tutaj jeszcze widzicie parę koktajlowych posadziłam sobie. I przerwałam wczoraj jeszcze marchewkę, bo troszkę za gęsta. Muszę jeszcze przerwać pietruszkę i buraczki. I będzie już posiałam na drugi raz koper, bo ten już taki duży i za chwilę pójdzie w baldachimki i nie będzie nawet do ziemniaka ładnego koperku, więc już zasiałam i fasolkę ponownie posiałam. I fioletową, i zieloną, bo jak pokazywałam wam przemarzła, podsiałam jeszcze rzodkiewki, sałaty na drugi raz. Także działkę ogarnęłam, jak poszedł deszcz, wszystko wilgotno, więc warto to wykorzystać. A teraz czekamy na ciepełko, bo tak jak ja, tak i moje rośliny potrzebują ciepła. Życzę wam, kochani, miłego dzionka. Pa!